Cześć, witajcie, dzień dobry moi drodzy. Po raz kolejny w warsztacie i po raz kolejny w serii Czy to się opłaca? Znowu byłem na złomowisku i przytachałem małą niebieską torbę. Dużo tego nie ma dzisiaj. Torba też <laughs> już następna dokonuje żywotu, niestety. Trzeba będzie się zaopatrzyć w jakieś solidniejsze torby, które będą ze mną podróżować, a to na złomowisko, a to do lasu, a to na różnego rodzaju wysypiska śmieci. Ale słuchajcie, przechodząc do meritum, piąty odcinek z tej serii. Ostatnio opłacało się, chociaż AGD jeszcze do sprzedania, ale to się sprzeda na pewno. Słuchajcie, już wyciągam wszystko z tej torby, kładę na wagę i zobaczymy, co tym razem się w torbie znalazło i czy tym razem się opłaciło. No dobra, nie przedłużając, bez zbędnego pitolenia. Słuchajcie, pierwszą rzeczą jest taka płytka elektroniczna, leżała na wierzchu, trochę aluminium, elektronika, jakieś potencjometry. Zabrałem. Jest. Drugą rzeczą jest, zobaczcie, w pięknym stanie sitko od konewki takiej ocynkowanej, a naprawdę stan idealny. Troszeczkę do umycia i mam nadzieję, że za parę złotóweczek też się sprzeda. Dobra, przy okazji będzie uratowane od zapomnienia, bo takie rzeczy coraz rzadziej widać. Ok, jedziemy dalej. Nie obyłoby się bez silniczka stojącego. Sprawdziłem, jest miedź, czyli zobaczymy, czy da radę odzyskać z tego części zamienne lub może jakoś zregenerować ten silniczek. Dobra, kładę tutaj. I ostatnią rzecz, bo mówię, jest niewiele. Ostatnią rzeczą jest taka płyteczka, chyba od jakiejś skrzynki elektrycznej, ale z tyłu zobaczcie, jakie trafo tutaj siedzi. Ciężkie jak cholera. Stawiam na wagę i zaraz Wam pokazuję, ile to wszystko waży. Torba pusta, leci na dół, a tą płytkę z trafo postawimy na wadze. Ok, zmieniam kadr i już Wam mówię, ile to wszystko waży, ile zapłaciłem, bo tak jak Wam mówiłem, cena poszła w dół i nie 3 zł, tylko 2,50. Także ja się cieszę. I tak, wszystko jest na wadze, waga włączona.
Zaświećmy. Waga 10 kg 150 gramów. I jak mówiłem, zapłaciłem taniej, bo po 2,50, 25 zł. 25 zł, tyle mnie to wszystko kosztowało, więc zobaczymy, ile na koniec moich działań zostanie tego wszystkiego i no, czy to się opłaciło. Także zrzucam wszystko z wagi, wagę odstawiam i zabieram się za konserwację. I wszystko już mamy na stole roboczym. Tutaj szybciutko tylko z tej płytki odkręcę ten chyba radiator aluminiowy, żeby płyteczkę wrzucić do elektroniki. Też trzeba będzie po nowym roku zmontować jakąś paczkę do elektropaki, bo troszeczkę tej elektroniki już się nazbierało. A tu szybciutko to odkręcę. No mówię, z płytki niewiele, płytki po parę groszy też, po parę złotych można sprzedać, wysłać i odzyskać troszeczkę grosików. Bo jak ma się gdzieś tam walać, to niech wróci tam, gdzie tego miejsce. Ok. Tutaj ten aluminiowy radiatorek odkręcony. Płytka na razie na bok. Sitko oczywiście też na razie do AGD. A w pierwszej kolejności spróbuję wskrzesić ten silnik. Zobaczymy, czy się uda, a później to trafo, a na koniec podsumowanko. W trakcie oczywiście przebitki z postępu prac i widzimy się za chwilę. I szybciutka, krótka aktualizacja z postępu prac. Silniczek już jest rozcząstkowany, te dwa elementy oczywiście jako części zamienne odkładam. No i zabieram się za sprawdzenie tego stojana, co tam w środku mu się popsuło. Dobra, lecimy na szlifierę. No i dobra, silniczek został zdiagnozowany. Wszystkie potrzebne naprawy zostaną wykonane. Tutaj te aluminiowe obudowy, resztka ze stojana. A teraz <clears throat> diagnozujemy ten oto transformator. Już jest pozbawiony tego wszystkiego stalowego, co było w środku. Tą płytkę też odciąłem. Także zobaczymy, jaki piękny zwój tutaj trzeba będzie zastosować. O, twarde. Ok, jak już się wszystkiego dowiem i pozbędę tego plastiku, to zrobimy aktualizację. No i tak, jeśli chodzi o to trafo, to zostało tyle części zamiennych, plus tutaj te takie ładne literki E.
Wszystko na kupce. Taki ten zwitek odkładamy do reszty części zamiennych miedzianych, a ja wyciągam wagę i zobaczymy, ile byśmy dostali za to wszystko, gdybyśmy chcieli to oddać na surowce wtórne. Także waga jest, równiutko ustawimy <clears throat> i zaczniemy od tej płytki. Zdemontowałem ten radiator chyba aluminiowy. A, trzeba jeszcze wagę włączyć. No to włączamy. Pyk. Dobra. Waga włączona. Ważymy płytkę. Płytka bodajże po 4 zł taka za kilogram. Czyli mamy 89 groszy. Dodajemy i płyteczka do elektroniki ląduje. Teraz wrzućmy sobie aluminium. Już nie będę dzielił na miks i odlew, zważymy to wszystko razem, ponieważ to jest bardzo leciutkie. Ale aluminium jest 434 gramy. Muszę wziąć sobie ściągę i aluminium po 6,40, czyli 2,78 za aluminium i dodajemy. Dobra. I teraz dla odmiany wrzućmy sobie złomik. O, złomiku ładnie. 7 kg 780 gramów po 90 groszy, czyli 7 zł. I dodajemy. Czyli mamy 10 zł i 67 groszy. Dobra, złomik zaraz poleci do złomu. I wrzućmy sobie miedź. Ten zwitek 740 gramów, zobaczcie. I resztę. Dobra, czyli miedzi mamy kilogram 364 gramy i miedź po 28,40. Za samą miedź 38 zł i 74 grosze. I dodajemy. Zobaczcie, 49 zł i 41 groszy, czyli 100%, tak? Bo zapłaciłem 25 zł za to wszystko, bo było 10 kg po 2,50, czyli 25 zł. A teraz jest 49 zł 41 groszy, czyli powiedzmy 100% zysku na tych trzech, czterech rzeczach. A i jeszcze zostaje przecież sitko od konewki, które powiedzmy sprzedam za 5 zł, tak? Czyli mamy ponad 100% zysku.
No i niech mi ktoś powie, że się nie opłaca przeprowadzać takich konserwacji sprzętu przywiezionego ze złomowiska za taką, a nie inną cenę. Jeśli ktoś mówi, że się nie opłaca, to niech mi podrzuci jakiś temat, który się opłaca. Zajęło mi to wszystko około pół godzinki, czyli 25 zł zarobione w pół godzinki, co daje 50 zł na godzinę. <laughs> No, fajny, fajny zarobek. To jedno. No a drugie, i nie patrzę na kwoty. Ja patrzę na procenty. Bo jeżeli zarobiłem na czymś 100%, no to jest 100% zarobku, 100% zysku, które mogę przeznaczyć na inwestycje swoje, które w przyszłości mogą, aczkolwiek nie muszą, dać zarobić troszkę więcej. Zobaczymy. Mój eksperyment od zbieracza do bogacza trwa. Jeśli macie ochotę śledzić, to zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania, do szerokiej dyskusji, jeśli chodzi o opłacalność niektórych tematów. Zapraszam bardzo. A teraz życzę Wam jak zwykle miłego dzionka, miłego popołudnia, zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. No i co? Trzymajcie się i do następnego.